Na pewno zmieniła się sytuacja polityczna Polski. Bardzo zdecydowane ruchy Federacji Rosyjskiej wobec Gruzji, krytykowane na forum europejskim, prowokują do myślenia w innych kategoriach o bezpieczeństwie energetycznym naszego kraju i przywodzą na myśl słowa pana prezydenta Kaczyńskiego i słowa rządu Prawa i Sprawiedliwości z poprzedniej kadencji, słowa o pilnej potrzebie wzmożenia ochrony, szukania nowych dostawców surowców energetycznych i pilnej potrzebie wprowadzania w życie projektów tak zmiany infrastruktury przesyłu, przeładunku, jak i składowania paliw. Na pewno to jest ten temat wiodący. Oczywiście sytuacja na rynku paliw, niezależnie od tego, że ceny surowców w ostatnich dniach miały tendencję stałą albo lekki, obserwowaliśmy spadek, powinniśmy wreszcie zdecydować się nie jako PiS, bo tutaj jest determinacja, ale jako Ministerstwo Gospodarki i decydenci polityczni na otwarcie poważnej debaty o elektrowni atomowej, która zmniejszyłaby koszty energii nawet o 1/3.